Witamy Państwa z relacji Defence dwadzieścia cztery z Nowej Dęby, gdzie trwa obecnie certyfikacja polskich i amerykańskich załóg czołgów Abrams. Na chwilę obecną trwają strzelania jednej z polskich załóg oraz załogi amerykańskiej. Czołgiści strzelają zarówno z armat, jak i karabinów maszynowych. Także zapraszamy na relację. Będzie dużo strzelania i dużo akcji.
Karta mundurowa. Program zniżek dla byłych i obecnych mundurowych. Dołącz już teraz. karta mundurowa kropka p l.
About uh, the certification that tank crews are performing right now. What are the rules of certification? Uh, what is what is about uh, the certification? Uh, what, what they need to do to uh, cer- being certificated?
Okay, so the Polish tank crews that just received the M one Abrams are going through their certification process, and it starts with basic skills that don't require you to be on the tank, and it requires simulator time. So we have a video game that our, uh, our crews go through, that the Polish crews go through as well. Once they've completed those tasks, they get on the tank and they come out to the range, and, uh, there's some, uh, some practice tables that they do prior to today, which is when they're actually gonna do their qualification with live rounds.
Panie kapitanie, jakie są doświadczenia tych załóg e, polskich już czołgów M jeden A jeden, które biorą udział e, w tym szkoleniu?
Witam serdecznie. Jeśli chodzi o załogi, e, są naprawdę niezmiernie e, doświadczone, ponieważ zaczynały zarówno przy P T dziewięćdziesiąt jeden, które były na stanie pierwszej brygady, a następnie przeszły dużą zmianę, bo z trzyosobowej załogi przeszły na czwa-, czteroosobową załogę, na Leopardy, więc teraz było nam o wiele prościej, żeby przejść płynnie na najnowszy sprzęt, który mamy tutaj na stanie, który widać M jeden A jeden Abrams.
It, it requires a lot of practice. One, because there's individual skills that a, uh, a crew member has to be able to perform, but then the crew has to be able to work together to operate the tank. Uh, a lot of the Polish tank crews have experiences with other types of tanks that our crew members are learning about how they operated those vehicles. Uh, and then we're, exper- we're giving all of our experience that we have to those Polish crews because we've had the M one Abrams for a very, very long time. Mm-hmm. And so that we have the, the ability to, to give a lot of our knowledge to them over the course of this. So it's been very, very fruitful, I think, in learning from each other. We've seen through this training experience um, that, that both sides, the Polish Army and the American Army, are using those experiences to get more ready uh, and be more capable of fighting together.
Jeśli chodzi o moje doświadczenie, rozpoczynałem służbę w piętnastej Brygadzie w pierwszym Batalionie Czołgów na Orzyszu, który ściśle współpracuje z E F P, w które, w który skład wchodzą, wchodzą amerykańscy żołnierze, czyli nasi sojusznicy. Następnie miałem okazję służyć na tych samych czołgach na, w ramach E F P Łotwa, e, także łotewski poligon poznałem bardzo dobrze, jeśli chodzi e, o, e, działanie na P T dziewięćdziesiąt jeden i też miałem okazję zorganizować w tym miejscu zawody pancerne międzynarodowe, w których, e, udział wzięły też, e, pododdziały francuskie, pododdziały brytyjskie, pododdziały włoskie, hiszpańskie, również polskie. Kolejnym moim etapem był wyjazd do, do Stanów Zjednoczonych, do, e, Georgii, do Fort Benning, już teraz Fort Moore, e, gdzie miałem okazję przejść przez, e, kurs, e, dla oficerów wojsk pancernych i właśnie odbywał się on na, na czołgach Abrams, gdzie również przechodziłem nie przez certyfikację, ale poprzez szkolenie ogniowe na tych samych zas-, na tej samej zasadzie, na której przychodzą nasi czołgiści.
We are not uh, now at the winter season. Uh, is this something uh, new for the U S Army soldiers from Texas? Uh, this makes um, challenges during the training. Maybe you need to, to change some procedures or something like that.
So I, I think a lot of our soldiers are getting used to, uh, to the cold climate. Um, and so just being acclimatized to snow uh, and the temperatures uh, uh, is, is one thing that our soldiers are learning from.
Mm.
The terrain is something that, as well, um, because we're used to being in the desert and now we're here.
Jakie będą te wyzwania stojące przed załogami, jeżeli chodzi potem o przesiadkę z M jeden A jeden na M jeden A dwa S E P V trzy?
Nie bez powodu się uśmiecham, ponieważ e, sama konstrukcja M jeden A jeden jest to tak naprawdę czołg analogowy i samo przejście na M jeden A dwa S E P V trzy będzie to przesiadka tak naprawdę na czołg cyfrowy. E, tak jak widzimy różnicę, choćby S C W S, który jest e, tutaj po lewej stronie, tak później będzie przesiadka na kolejny przyrząd obserwacyjny dla dowódcy C I T V, który jest niezmiernie groźny po prostu, bo dostarcza dowódcy naprawdę świetne pole widzenia. Także my nie możemy się doczekać. Przeszliśmy już kurs na M jeden A dwa S E P V dwa, więc to już będzie niewielka różnica między dwu-, e, S E P V dwa a S E P V trzy, ale nie możemy się naprawdę doczekać i uważam, że nie może być nic lepszego, co może spotkać, e, załogi Abramsów, niż rozpoczęcie od tego czołgu, nauczenie się tego czołgu, a następnie płynnie przejście na czołg, e, już cyfrowy V trzy.
From where we come from in the United States, there's no forests. You know, the, the, the ground is uh, a lot different. And so our, uh, our soldiers have been learning from, from the Polish soldiers and the Polish crews on, on how to maintain vehicles in this environment, and, and also to, to just maneuver around, which is it's completely different than being in the desert and being able to spread out. I think the relationship is strong, and it's getting stronger by the day. And uh, I mean, this exercise here is a testament to that, that uh, we're, by the time we get done with this exercise, I think we're gonna have opportunities that we've developed over the course of this training in the future uh, to continue to have more Polish units come in, more Polish crews train with us. Uh, and I think that I, our relationship as a unit with the Polish Army is just getting stronger.
Amerykanie bardzo dużą wagę przywiązują na ten czas w ukryciu. Czyli chodzi o to, żeby czołgiści jak najkrócej tak naprawdę byli widziani. Najważniejsze jest to, żeby wykryć przeciwnika i jak najkrótszym czasie od, od tak naprawdę wychylenia się ponad e, jakąkolwiek przeszkodę byli w stanie zniszczyć przeciwnika. W tym momencie już jesteśmy w trakcie e, certyfikacji tej głównej ogniowej. E, pierwszy pluton wczoraj ukończył tą certyfikację pomyślnie. Dzisiaj jesteśmy w trakcie, jak widać już powoli zmierza do, do zmierzchu i co najważniejsze, będziemy mogli już po zmierzchu zacząć tą finalną część, czyli nocną, i po tym mamy tak naprawdę pełen sukces, bo będziemy mieli certyfikowane plutony czołgów w ramach standardu U S Army.
Jakie są plany na przyszłość?
Nie osiadamy na laurach. W momencie, kiedy zakończymy certyfikację plutonów tutaj, które współpracują z amerykańskimi kompaniami, kolejne kompanie już przejmują czołgi na, w ramach Abrams Academy w miejscowości Biedursko i zaczynają kurs. W momencie, kiedy ukończą kurs, też przejdą taką certyfikację, a w momencie, kiedy już zbierzemy wszystkie te kompanie i certyfikujemy się jako kompanię, na pewno ruszymy do certyfikacji batalionu tak, żeby udowodnić to, co już posiadamy, czyli zdolność bojową jako batalion czołgów, pierwszy batalion czołgów, który posiada Leopardy. Płynnie przejdziemy na tą zdolność bojową, czyli na certyfikację batalionu w ramach już użytkowania Abramsów.